Liderami ruchu bezpartyjnych samorządowców są prezydenci Lubina Robert Raczyński i Bolesławca Piotr Roman.
Już w Lubuskim, bo też zostały
Powiaty, Niemcy połączyli.
Teraz dołączył do nich także Paweł Kukiz.
Jesteśmy
Tak, przed narodem tajemnicy takie, jak kiedyś tajemnicy tej opozycji, która jest w stanie się z nami dogadać, a słuchajcie, to akurat w tym roku.
Muzykowi także bliska jest idea apolitycznych samorządów, podobnie jak samorządowcom promowana przez niego ordynacja jednomandatowa.
To Łotylnictwo i Estonia po 70 polityczne.
Kukiz nie zawsze był apolityczny. Przeżył krótki romans z Platformą Obywatelską i wcale się go nie wypiera.
Paweł Kukiz. Trudno, żebym nie wspierał partii, która jako jedyna uwzględniła to obywatelskie żądanie przywrócenia po prostu państwa obywatelom. To, co potem Platforma robiła, to już państwo sami.
Była to jednak zdecydowanie przelotna znajomość.
To, co potem Platforma robiła, to już państwo sami wiecie. Wsiąkła w ten system, a może od początku była. W momencie, kiedy dostali parę głosów, kiedy weszli do Sejmu, natychmiast o tym postulacie zapominają, ponieważ system partiokratyczny, ordynacja proporcjonalna daje partiom władzę absolutną nad obywatelem.
Pierwszy krok do wprowadzenia ordynacji większościowej został już zrobiony.
Związek Sowiecki nie zareagował, to świadczyło o jego bardzo kiepskiej kondycji.
W jednomandatowych okręgach wyborczych wybierać będziemy gminnych radnych.
W związku z tym nasi bolszewicy się przerazili wizją
Bezpartyjni samorządowcy chcą iść jednak dużo dalej.
Jesteśmy za bezpośrednimi wyborami starostów i marszałka województwa.
Dokładnie.
Jesteśmy za zmniejszeniem bądź w wersji radykalnej za likwidacją powiatów. Uważamy je za ciała zbędne. Robią to w tej chwili Włosi.
kosztowne.
Oczywiście.
Włosi likwidują powiaty, Niemcy połączyli. Jesteśmy za łączeniem nieefektywnych gmin. W Polsce jest za dużo gmin. Są gminy, które liczą sobie tyle, co jeden wieżowiec we Wrocławiu.
Lider bezpartyjnych samorządowców Robert Raczyński jest przekonany, że nie partiom w gminach, powiatach i województwach ma ochotę powiedzieć coraz więcej osób.
Ten ruch jak gdyby narasta, bo jest pewna bojaźń co do upartyjnienia do końca ruchów obywatelskich i w zasadzie poprzez instytucjonalizowanie państwa do sprowadzenia go do tak naprawdę do funkcji zarządzającej przez Warszawę poszczególnymi regionami, pozbycie obywatelskości również nas z terenu Dolnego Śląska.
Paweł Kukiz wystartuje do Sejmiku Województwa Dolnośląskiego w okręgu wrocławskim. Choć mieszka w Opolskiem, jego związki ze stolicą regionu są silne.
We Wrocławiu mam rodziców, we Wrocławiu mam najstarszą córkę, we Wrocławiu rozpoczynałem studia. We Wrocławiu przeżyłem te najważniejsze chyba dni w moim życiu, czyli jedne z ważniejszych dni, czyli stan wojenny i cały ten proces dążenia Polski do wolności.
Paweł Kukiz nie zamierzał kandydować w jakichkolwiek wyborach i niełatwo go było, jak twierdzi, do tego przekonać. Swoje szanse na zdobycie mandatu ocenia w kategoriach cudu, bo na własną prośbę startuje z ostatniego miejsca, ale wyznaczył sobie cel, który zamierza zrealizować.
Moje miejsce w tej chwili na tej liście to przede wszystkim chęć odebrania jak największej ilości głosu partyjniakom i spowodowanie, że nasza lista dostanie tych głosów trochę więcej niż w sytuacji, gdyby mnie nie było. Cała filozofia.
Legenda rocka na listach wyborczych to nie jedyny as z rękawa bezpartyjnych samorządowców. W przyszłym tygodniu przedstawiona zostanie kandydatka na prezydenta Wrocławia.
RTBS oferuje bezczynszowe mieszkania na sprzedaż w nowej kamienicy zlokalizowanej w centrum Lubina przy ulicy Bema. Najwyższy standard, stylowa architektura, windy, garaż podziemny, atrakcyjne ceny. Szczegóły oferty dostępne są na stronie www.rtbs-lubin.pl lub pod numerem telefonu 76 746 32 55. Sprawdź naszą ofertę.